Witam, witam. Dzisiaj zagramy w Grow a Garden. O, sorki. Jesteśmy. Pyk. Jeszcze nie patrzcie. Dobra. Witajcie, cześć. Jak coś, pozdrawiam kolegów, przyjaciół, rodzina. Jestem. Dzisiaj zagramy w Grow a Garden. No, więc zaczynajmy. Jestem słabym youtuberem, będzie to pewnie mój pierwszy odcinek. Ale okej. Jeszcze nie patrzcie. Najpierw pojedziemy do mojej znajomej, nie ma jej przy mnie, ale jest, ale gra ze mną. Uuu. Serio, to jest mój znajomy, zobaczcie. Jest Laura Tkoja. Jest moim przyjacielem. To jest jej garden, ogród. Teraz mój. Puu! Widzicie, jak piękno. Może nie jest do końca dokończone, ale jest okej. Już jest z tego jeden odcinek, tylko nie miałem głosu. Wypisałem, więc mały problem. Ale może go wrzucę, nie wiem. Myślę, co by tu zrobić. Już mam dużo rzeczy wytegowanych. Idealnie czterdzieści tysięcy, yo. Uuu. Chyba nic ważnego. Ale wiecie, jak to jest. Teraz musimy... Hmm. Porobiłbym questy. Chociaż mam zrobione, to nie wiem. Hmm. Collect bonus. dwanaście, zobaczmy, co jest. Paczki, lawenda, nektar, mm, ten. Eee, hmm.
Kupię sobie Flower Seed Pack. W następnym odcinku będzie opening. Z questów nie zrobiłem, bo mi się nie chciało. Ale udowodnię wam, chyba że mi się odnowiły. Gdzie jest zrobione. Poluję na mityczne rzeczy. Legendarne, na Divine. Są te, ale ja ich nie potrzebuję teraz. Stać mi, ale nie chcę. Poza tym one zawsze są. W ogóle mam już najrzadszą roślinę w grze. Spójrzcie. Nawet wam pokażę. Proszę, najrzadsza Ember Lily. To wygląda o tak. To jest Ember Lily. Gdy nie ma, więc sprzedam. Mam dużo hajsu, bo pięćdziesiąt siedem tysięcy, pięćdziesiąt siedem milionów, sorry. Mi się myli, ale jest okej. Dzisiaj może, nie wiem. Może bym sobie zobaczył jajka. Rob-, Robuxów mam aktualnie trzy. Więc mało. Hmm. To mam, to mam. Zbierać. Czekałbym na ten. Na Polymet Event. Na event tam. pięć minut, spoko. Tu mam miodek. Ale nie mam tego kwiatka. Tulipana. O. Na to czekałem. Yo! Yo, co jest? Rozumiem, że ten, ale aż taki fart? Nie miałem obu. Tu bym sobie zasadził to. E, halo. O. I mango. Hmm. Mango, mango, chyba tu. Zasadź się. O. Teraz najgorsze. Podlać. O nie, jednak łatwo. Już? Tyle? Stówka? Czy nie? pięćdziesiąt osiem. To też spoko. Jeszcze na tym, na winogronie. Może ono wyrośnie szybciej.
Czy ja podlałem nie to miejsce? Idiota. Przyznałem tylko dziesięć. No to idę do seedsów. Błagam, żeby były. Co? Aha. Szczęście razy milion. Trzy, idealnie. Dobra. Garden. I muszę sobie podlać. Stu... U, już urosło. Jo, jakie to piękne. A drzewko? Jest już. Teraz czekać, aż coś urośnie. To, manko. Jeszcze. Sprzedajmy ile? sto trzydzieści cztery. Yo. Czy słabo trochę, ale zawsze coś. Nie mam tak szczerze co robić. W sumie poczekam do tego eventu. Jak się skończy, to kończę. <laughs> Jak się zrymowało. Kończę, to kończę. Ja też mam znajomych. Byłem u niego na evencie. Teraz najbardziej poluję na Divine, tamto ten. I w sumie na jeszcze jedną rzecz. Poluję na to, żeby zdobyć tulipana Polymed. Jest najlepsze, co teraz by, naj, najlepsza rzecz, którą bym teraz chciał. Coconut, coconut, coconut. Go, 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 go. Nie ma żadnego mango? Dziwne. Mm. Sprzedam, może mi dużo wyjdzie. Mam tu coś free? Mam.
W ogóle miałem Bug Egga i mi Ant wyleciał. Patrzcie. Więc się cieszę. Jeszcze myślę. piętnaście sekund. W następnym odcinku pogram w inną grę. Mały katar. Uuu. Błagam coś dobrego. Nic. O, jaki co, gdzie, jak, co? A. Pyk. Dobra, to najwięcej warte. Bo jedno mnie nie interesuje. Koko. Pepper. Pepper. Pepper, pepper. Apple, pepper, pepper, pepper. Pepper. Co? A. Za ile on się skończy? Nie wiem. Który? Znowu jakaś coś. pięćset K. Okej. Jeszcze dynie. Zmieniam quest na to, żeby zasadzić pięć. Chyba tyle z dzisiejszego odcinka. Życzę miłej gry, powodzenia i bye bye!